A teraz to, na co wszyscy czekali. Kulminacyjny moment naszego spotkania. Szanowni partnerzy, to właśnie teraz wyróżnimy liderów Stormshield oraz tytanów sprzedaży ESET dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wy też nie możecie doczekać się już werdyktów? W takim razie teraz wręczymy nagrody liderów Stormshield dwa tysiące dwadzieścia jeden. Przypomnę, że nagrody wędrują do partnerów, którzy w okresie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uzyskali najlepsze wyniki sprzedaży i promocji rozwiązań Stormshield. Do kogo powędrują tegoroczne statuetki liderów Stormshield?
W kategorii największy projekt Grupa E oraz Biuro Usług Komputerowych Kompleks. Reseller roku Servcom. Najaktywniejszy partner Perceptus. Wschodząca gwiazda Nowa System. Ogromne gratulacje dla wszystkich tegorocznych liderów. Nie ma ich dzisiaj z nami, ale daliśmy im nieco wcześniej szansę na podzielenie się radością z otrzymanej nagrody. Zobaczcie sami, co przygotowali na dzisiejszą galę.
Kochany teamie z Dagmy, chciałem Wam bardzo podziękować za docenienie naszej pracy, naszych starań, naszych wspólnych działań i przyznanie nam nagrody. Bardzo dziękuję.
Chciałbym bardzo podziękować za przyznaną nam nagrodę firmie Stormshield oraz firmie DAGMA. Przypomnieć jednocześnie, że taki sukces możliwy jest dzięki owocnej i profesjonalnej współpracy obydwu stron. Ze strony firmy DAGMA chciałbym bardzo podziękować naszemu opiekunowi handlowemu, product managerom, działowi technicznemu oraz przedstawicielom firmy Stormshield Polska. Bardzo dziękuję również za zaangażowanie całej załogi Nova System, bo dzięki temu jest możliwe osiągnięcie takiego wyniku.
Dziękuję bardzo za lidera sprzedaży Stormshield. Jak to w Airbusie. Lecimy razem dalej.
Bardzo się cieszę, że pozycja lidera Stormshield jako reseller roku po raz kolejny zostaje w naszej firmie. I tu należą się wyrazy uznania dla wszystkich z naszego zespołu Servcom za szczególne zaangażowanie w sprzedaż i wdrożenia rozwiązań Stormshield.
To już wszyscy tegoroczni liderzy. Raz jeszcze serdecznie gratulujemy. Teraz czas na Tytanów sprzedaży ESET dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przypomnę, że nagrody wędrują do partnerów, którzy w okresie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uzyskali najlepsze wyniki sprzedaży rozwiązań ESET. Ciekawe, kto w tym roku otrzyma Tytana. Koniec budowania napięcia, zaczynamy.
Pierwszy tytan wędruje do firmy Action. Kolejny do Arcanet. Następny do A T Computers. Kolejny do firmy Ikaria. Tytan wędruje do firmy Miecznet. Tytana otrzymuje Net Complex. Następna statuetka wędruje do firmy Perceptus. Point otrzymuje Tytana. Kolejna statuetka dla firmy Servcomp. Tytan wędruje do firmy Vida. To już wszyscy tegoroczni Tytani. Nie ma ich niestety dzisiaj z nami, ale zobaczcie, jak cieszyli się z nagród i co dla nas przygotowali.
Witamy! Jesteśmy bardzo zaskoczeni, a jednocześnie dumni, że praca naszego zespołu przyczyniła się do otrzymania nagrody w postaci Tytana sprzedaży ESET. Dziękujemy!
Cześć! Bardzo dziękujemy za otrzymaną nagrodę. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Serdeczne podziękowania dla całego zespołu Dagmy, a w szczególności dla naszego opiekuna, Jarka Cicheckiego. Wielkie dzięki!
Jesteśmy zaszczyceni, mogąc już po raz dziewiąty odbierać e, nagrodę Tytana Sprzedaży ESET. E, Chciałabym z tego miejsca podziękować wszystkim naszym handlowcom, w ogóle wszystkim naszym pracownikom, którzy włożyli swój wkład w tą nagrodę.
Perceptus, Dagma, ESET. Najlepsza drużyna na świecie. Jedziemy razem dalej po złoto. Dziękuję bardzo za Tytana sprzedaży.
To nasz kolejny tytan, tak samo ważny jak wszystkie poprzednie. Udowadnia, że wysiłki wielu osób włożone w sprzedaż Eseta mają sens, a przed nami jest jeszcze wiele do zrobienia. Serdecznie dziękujemy.
Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny zostaliśmy wyróżnieni tytułem Tytana Sprzedaży ESET. I w tym miejscu chciałbym gorąco podziękować całemu zespołowi Servcomp za kawał dobrej roboty oraz wszystkim osobom zaangażowanym w nasze działania z firmy Dagma. Dzięki.
Dziękuję przede wszystkim naszemu wspaniałemu zespołowi.
Naszemu opiekunowi Robertowi.
Szanowni Państwo, to oczywiście jeszcze nie koniec niespodzianek. Na samym początku naszego spotkania dla partnerów DAGMA dwa tysiące dwudziesty pierwszy mówiłem, że będzie coś takiego jak konkurs specjalny. To jest właśnie ten moment, kiedy wspólnie powalczymy o fantastyczną nagrodę. O co będziemy grać? Tym razem poproszę Karolinę, żeby wjechała z naszą nagrodą i pokazała Wam, co jest do wygrania w tym konkursie specjalnym. Za moimi plecami już widzicie zarówno Karolinę, jak i nagrodę. Gramy o fantastyczny rower elektryczny. Ja tutaj chciałbym tylko przypomnieć, czy właściwie powiedzieć, dlatego że ta część, część galowa jest transmitowana nie tylko w kanale zamkniętym, ale przede wszystkim na Facebooku, a w konkursie. W konkursie mogą brać udział tylko partnerzy handlowi firmy DAGMA Bezpieczeństwo I T. Jak wziąć udział w konkursie? Logujecie się w aplikacji Kahoot lub na stronie kahoot kropka it. Tym kodem PIN wchodzicie do gry i odpowiadacie na pytania. Tym razem pytań będzie więcej, bo aż pięć. Cóż, myślę, że możemy zobaczyć, kto zdążył się zalogować w tym momencie, ilu uczestników już mamy, kto walczy o fantastyczny rower elektryczny. Mamy na razie pięćdziesiąt osób. Myślę, że z każdą kolejną sekundą będą przybywać kolejni uczestnicy tego konkursu. Przypomnę, że nagrodę mogą wygrać tylko partnerzy handlowi firmy DAGMA. Oczywiście inni pewnie mogą wziąć udział w tej, w tym konkursie, ale nagrody nie wygrają. Logujecie się w aplikacji Kahoot lub na stronie kahoot kropka it. Do gry wchodzicie kodem PIN sześć cztery zero sześć jeden dziewięć siedem. I jeszcze jest jedna ważna informacja dotycząca tego konkursu. Tutaj znów możecie wszyscy wygrać. Ok, już mamy ponad stu uczestników, prawie stu uczestników już mamy. Myślę, że z każdą sekundą będzie ich przybywać coraz więcej, ale my niestety już więcej czasu nie mamy. Myślę, że przejdziemy teraz już do pytań. Pamiętajcie, pięć pytań, pięć szans na to, żeby wygrać fantastyczny rower, a pytania dotyczą całego spotkania partnerów DAGMA dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwsze pytanie, ile DAGMA zainwestuje w rozwój partnerów M S P? pięć złotych, milion złotych, siedem złotych czy dziesięć milionów złotych? Pytanie trudne dla tych, którzy słuchali. Przypomnę, że to był pierwszy panel dzisiejszego popołudnia, na którym Mikołaj Sikorski mówił, ile DAGMA zainwestuje w rozwój partnerów M S P. pięć złotych, milion złotych, siedem złotych czy dziesięć milionów złotych. Cóż, Każdy ma szansę wygrać nasz rower, oczywiście jeżeli jest partnerem handlowym Dagma, więc jeżeli jacyś inni partnerzy innych firm nas oglądają, nie ma problemu, podpisujcie umowy i wtedy będziecie mogli brać udział w naszym konkursie. Ile Dagma zainwestuje w rozwój partnerów M S P? pięć złotych, milion złotych, siedem złotych czy dziesięć milionów złotych. Mamy osiemdziesiąt dwie osoby zaznaczyły prawidłową odpowiedź. Oczywiście, że milion złotych. Mówił o tym Mikołaj Sikorski. Zaraz zobaczymy, jak wygląda ranking po pierwszym pytaniu. Na pierwszym miejscu pan Damian. Zobaczymy, czy się utrzyma na fotelu lidera, bo to nie jest wcale takie proste. Pięć pytań, jedno za nami, cztery przed nami. Jakie będzie kolejne pytanie? To już za chwilę. Dlaczego hardware bypass jest ważnym elementem w sieciach przemysłowych? Daje możliwość zbierania logów, podtrzymuje życie pacjenta, pozwala monitorować sieć, daje możliwość ciągłości działania. Mówił o tym Piotrek Zielaskiewicz, jak tutaj próbował wygryźć mnie z roli prowadzącego ten konkurs. Pamiętacie, przyniósł dwa gadżety, dwa urządzenia. Tak bardzo żywiołowo opowiadał i tam padło takie pytanie, że to jest jedna z kluczowych rzeczy dla O T, właśnie hardware bypass. Co to takiego jest? Dlaczego jest takim ważnym elementem? Bo co? Bo daje możliwość zbierania logów, bo podtrzymuje życie pacjenta, bo pozwala monitorować sieć, bo daje możliwość ciągłości działania. Prawie sto odpowiedzi. Czekamy jeszcze kilka sekund, bo tyle czasu wam zostało, żeby udzielić w tym pytaniu prawidłowej odpowiedzi, bądź jakiejkolwiek. Zaraz się przekonamy, jaka była ta prawidłowa odpowiedź i kto dalej liczy się w grze o rower elektryczny. Oczywiście daje możliwość ciągłości działania. Kolejne pytanie, trzecie pytanie. Jeszcze rzut oka na tabelę. Pan Damian umacnia się na celu. A teraz przed nami trzecie pytanie. Co zazwyczaj wyłapuje partner w środowiskach testowych u klientów? Wyciek dany z poczty, modelowe poukładane środowiska, brak ważnych danych, czy partner nic nie wyłapuje? To jest pytanie do Was, drodzy partnerzy. Co Wy wyłapujecie, o czym mówił partner w jednej z filmów? Czy był to wyciek danych z poczty, czy modelowe poukładane środowiska, czy może brak ważnych danych, czy nic nie wyłapywał partner? Mam już ponad sześćdziesiąt odpowiedzi, cały czas ich przybywa. My mamy jeszcze parę sekund. Przypomnę, że jest to trzecie pytanie, więc przed nami jeszcze dwa, a walczycie o fantastyczny rower elektryczny. Jest to nasz ostatni konkurs, konkurs specjalny, więc też konkurs trudniejszy. Pytamy Was z całego spotkania partnerów Dagma dwa tysiące dwadzieścia jeden. Mam nadzieję, że Do kogoś ten rower powędruje. A teraz czas na prawidłową odpowiedź w tym pytaniu. Oczywiście, że wyciek danych z poczty. osiemdziesiąt dwie osoby się nie pomyliły. Pani Iwona wskakuje na fotel lidera. Gratulujemy. Pan Damian niestety spadł. Testy penetracyjne typu Black Box polegają na... To pytanie mocno dotyczące audytów. Opowiadał o tym Krystian. Która odpowiedź jest poprawna? Odpowiedź A, odpowiedź B, C czy D? Ja tego nie wiem, ale pewnie wy wiecie, bo słuchaliście uważnie tego, dlaczego audyty są tak ważne w naszej firmie i dlaczego warto je oferować jako usługi. Czyli tak, czy testy penetracyjne typu Black Box polegają na... No właśnie, to jest pytanie skierowane do Was. Już widzę, że ponad pięćdziesięciu uczestników naszej zabawy odpowiedziało na to pytanie. Cztery odpowiedzi, także jak ktoś nie wie, ja na waszym miejscu próbowałbym szczęścia i strzelałbym. Pamiętajcie, jeżeli strzelicie w pierwszej sekundzie, a właściwie milisekundzie naszego konkursu, to zdobywacie tysiąc punktów, czyli maksymalną ilość punktów za daną odpowiedź. Zostało nam raptem kilka sekund. Jaka jest prawidłowa odpowiedź w tym pytaniu? Oczywiście C, trzydzieści osób wiedziało, trzydzieści osób słuchało, trzydzieści osób jest specjalistami, jeżeli chodzi o audyt, a nasza tabela kolejny raz się zmienia, kolejny raz mocne przetasowania. Kolejne pytanie, poproszę pytanie ostatnie, jak nazywa się konsola zarządzająca ESET? ESET Security Center, ESET Protect, ESET Central Management czy ESET Console? Cztery odpowiedzi, jedno pytanie i jeden zwycięzca tego naszego konkursu, do którego my wyślemy fantastyczny rower elektryczny, którym będzie można, może nie zimą, chociaż jak kto lubi, dojechać do pracy, do sklepu, ominąć jakieś korki. Jak nazywa się konsola zarządzająca ESET? ESET Security Center, ESET Protect, ESET Central Management czy ESET Console? Czerwony, niebieski, pomarańczowy, zielony. Coraz więcej odpowiedzi już jest, coraz więcej uczestników zdecydowało się postawić na którą z tych odpowiedzi, czy trafili, czy wybrali dobrą. O tym dowiemy się za parę sekund. Pamiętajcie, ostatnia szansa na to, żeby powalczyć o rower elektryczny, który dla Was przygotowaliśmy. ESET Protect, Bartek, Grzesiu, niestety zmartwię Was, nasi partnerzy nie słuchali Was wystarczająco uważnie albo już w tym momencie cieszą się z tych tytanów sprzedaży i liderów Stormshield. Kto wygrał? Jak wygląda podium? Najpierw oczywiście trzecie miejsce, to już widzicie na ekranach, teraz drugie miejsce i pierwsze miejsce to Karol, oczywiście, tak jak mówiliśmy, mamy regulamin konkursu. Jeżeli pan Karol po pierwsze nie jest naszym partnerem, to nie wygrał. Natomiast jeżeli wygrał w jakimkolwiek innym konkursie, to i tak dostanie tę nagrodę, bo to był konkurs specjalny. Szanowni Państwo, dziękuję za dzisiejsze uczestnictwo w naszym spotkaniu. Gratuluję Tytanom, gratuluję liderom. A na scenę zapraszam wszystkich rozmówców i osoby odpowiedzialne za organizację tego eventu. Chodźcie tutaj do mnie, pomóżcie trochę, bo ja już tutaj od prawie trzech godzin rozmawiam, mówię, prowadzę. Oczywiście jest to ogromna przyjemność móc dla Państwa poprowadzić ten event. To był mój debiut, mam nadzieję. O, dziękuję, o mnie też pomyślano. E, Szanowni partnerzy, jeszcze biegną ostatnie osoby. Dobrze, że Paweł dobrze biega, on trenuje bieganie. Szanowni partnerzy, z tego miejsca chcielibyśmy Wam po pierwsze pogratulować, podziękować za taką współpracę, za to, że jesteście z nami. No i co? Kończąc trochę tak słowami klasyka, elektryczne gitary, to już jest koniec, nie ma już nic. Trzymamy kciuki, żeby za rok spotkać się osobiście. Dzięki wielkie i wasze zdrowie.